Siema, kamraci.
Kamratki i kamraci, bardzo daleko się trzeba cofnąć, bardzo daleko, żeby zobaczyć moment, kiedy Mieliśmy władcę, który rozumiał, o co chodzi, zamachnął się na światowy rząd, bo to wtedy był światowy rząd, odniósł fantastyczne zwycięstwo, potrafił wykorzystać słabość sąsiadów bezwzględnie. Był człowiekiem odważnym, był zwycięzcą, był wojownikiem. Nie miał wątpliwości, nie bał się podejmować decyzji. I przegrał. Ale został w naszej historii. Powiedział takie zdanie piękne. Dopóki mam miecz w ręku, dopóki mam berło w ręku, nie pozwolę, żeby ktokolwiek nade mną stał. Nie oddam suwerenności swojej nikomu. Żaden sędzia między mną a ludem moim nie będzie mi mówił, co mam robić. Wiecie, kogo mam na myśli? Najwspanialszego z Piastów. Człowieka, który miał umysł szeroki i piękne plany. Za jego panowania Polska, a był to XI wiek, historycy mówią, była najpoważniejszym krajem wtedy w Europie. Najpoważniejszym królestwem w Europie. Wykorzystał wszystkie słabości sąsiedzkie. Słabość Węgrów, awantury Niemców między sobą, upadek Rusi. Bolesław Śmiały. Bolesław Śmiały, mój ulubiony król. Poćwiartował zdrajcę. Wydał na niego królewski wyrok. Zdrajcę, który zdradził go, bo ambicja prywatna tego zdrajcy, to był biskup. Stanisław mu było. On strasznie chciał być arcybiskupem metropolitą. A Bolesław, chociaż go osadził na tym biskupstwie krakowskim, to jednak pilnował, żeby nie był on arcybiskupem gnieźnieńskim. To Bolesław Śmiały stworzył, przywrócił diecezję, archidiecezję gnieźnieńską, co spowodowało, że sąsiedzi Niemcy musieli usiąść na dupie i nie mieli roszczeń wobec naszego terytorium. Człowiek, który wiedział, że z ludem, z narodem, z rycerstwem jest w stanie stworzyć potęgę. Ale zdrada magnaterii, która sobie tego biskupa wyniosła jako symbol ich buntu. Myśleli, że Bolesław Śmiały klęknie przed biskupem, że te groźby biskupa, obłożenia króla Polski klątwą, że przerażą Bolesława Śmiałego. Ale piękne słowa, ja je potem przeczytam na wizerunku Bolesława Śmiałego. On się nie bał Watykanu, nie bał się żadnego papieża. Wyraźnie powiedział: mam innego pana nad sobą. I porąbał, poćwiartował Stanisława. Skazał go na obcięcie członków za zdradę. A co to, biskupi nie mogą być zdrajcami? Bo co? Bo się zasłaniają Bogiem, który ponoć ma przemawiać przez ich usta? Kocham Bolesława Śmiałego. Tym bardziej go kocham, że atak na Bolesława Śmiałego z kręgów żydostwa nieustannie idzie. Mimo, że powinni go wielbić, gloryfikować, a jednak pilnują interesu. Hierarchowie zdradzili. Wiecie, cały czas zdradzają. W Kaliszu, kiedy spaliliśmy statut kaliski, hierarchowie Kościoła Rzymskokatolickiego, Episkopatu Polski, wyrwali się jako jedni z pierwszych, żeby nas potępić. Tak pilnują żydowskiego interesu. Bolesław Śmiały. Kocham tego człowieka. Może kocham wyobrażenie, które mam w głowie o nim, ale w tym stosunkowo krótkim panowaniu pokazał, że jest wielkim strategiem i wielkim taktykiem. Przegrał. Nie zdążył stworzyć potężnego stronnictwa swojego. Nie zdążył. Zorientowali się, że to jest człowiek z dobrego kruszcu i musieli go zlikwidować w taki czy inny sposób. To, co się potem stało z tym poćwiartowanym biskupem, z tym Stanisławem, bo to o niego chodzi, że zrobili z niego patrona Polski. Ludzie zrobili ze zdrajcy patrona Polski. Zdrajca Stanisław, zdrajca państwa, zdrajca króla.
Jest patronem Polski. Ba! Zrobili z niego świętego. Że te członki niby się zrosły z powrotem. Jakby był świętym, to powinien zmartwychwstać. Ożyć. Co tam członki tam? Kto to widział, kto to słyszał. I ta awantura przez wieki w temacie Bolesława Śmiałego. Gall Anonim, Szumski mi mówił, Gall Anonim, który pisał o Bolesławie Śmiałym 30 lat później, napisał wprost, że biskup był zdrajcą. Późniejsi historycy lawirowali, relatywizowali, kunktatorzyli. Historycy tak mają. Kiedyś powiedziałem, historycy to kurwy. No niestety, niestety w większości tak. Miałem 18 lat, jak usłyszałem to zdanie. Dopóki mam miecz w ręku i berło w ręku, nie pozwolę, żeby ktokolwiek zagroził naszej suwerenności. Nie pozwolę, żeby żaden sędzia stanął między mną a moim ludem. Okres jego panowania to dużo wypraw wojennych zakończonych sukcesami. To jest szachowanie Niemców fantastyczne. No i zdobycie Kijowa. Piękne. Powtórzył sukces Chrobrego. Bolesław Śmiały, zwany Szczodrym. Częściej używamy określenia śmiały zamiast szczodry. Skąd ta szczodrość? On budował swoją partię królewską. Budował swoją partię królewską. A ten biskup, ten zdrajca, leżący na skale, którego sarkofag jest jedną z największych świętości naszego państwa, naszej historii. Nie bójcie się, że lże biskupa. W końcu słuchajcie, gdyby nie zdradził króla, to król by go nie zabił. Ale Kościół jest sprytny. Potrafi z każdej ofiary zrobić swój własny interes. Za naszego życia też tak było. Na przykład Popiełuszko. Czyż to nie jest piękny interes dla Kościoła? Watykan w całej swojej historii tak bardzo zaszkodził Polsce i szkodzi dalej. Bazując na tym, że ma monopol na kontakt z Bogiem.
Bolesław Śmiały. Król, który został wygnany, zmarł na Węgrzech w niewyjaśnionych okolicznościach. Nie wiadomo, gdzie jego grób, gdzie jest. Powinien być w myślach naszych polskich nacjonalistów jak północ na busoli. Jak północ na busoli. Wiecie, ja jestem awanturnik i prowokator, jak mówią wrogowie nasi. Dał nam przykład Bolesław Śmiały, jak zwyciężać mamy. A dlaczego nie? A dlaczego nie? Wizerunek Bolesława Śmiałego pochodzący od pędzla Matejki. No trudno, tylko taki mamy. Ale to wystarczy. Od czego mamy wyobraźnię? Może tak wyglądał. Jeszcze wam pokażę rzeźbę Stanisława Szukalskiego. Bolesław Śmiały. Niesamowitą, piękną rzeźbę. Człowiek, który wyprzedził swoją epokę. Nie bał się uzurpatorów. Zdrajców karał. Ludzi, którzy zasłużyli się królestwu i jemu, szczodrze nagradzał. Stąd szczodry. Bezwzględny dla zdrajców ojczyzny, szczodry za zasługi dla rycerstwa. Bolesław Śmiały. Obecny. Podniesiemy go wysoko, kamraci. Wysoko nad naszymi głowami. Nie powiedziałem wam wszystkiego, bo toż te zawiłości są. Poszukajcie sami. Co jeden historyk napisał pozytywnie o Bolesławie Śmiałym, to zaraz znalazł się inny historyk, który to podważał. A wiecie, jak chcieli go nam Polakom obrzydzić? A już nie wiedzieli jak, żydostwo już nie wiedziało, jak obrzydzić Bolesława Śmiałego, to zrobili z niego zoofila. No. Nic się nie zmieniło. Nic się nie zmieniło. Dopóki mam miecz w ręku i berło, nie pozwolę, żeby ktoś zamachnął się na naszą suwerenność. Żaden sędzia nie stanie między mną a ludem moim, powiedział Bolesław Śmiały.
Berło i jabłko. Bolesław Śmiały. Co, biskupy? Dupa wam się marszczy? Ze strachu? To dobrze. Boga się nie boicie, to się będziecie nas bać. Wasze zdrowie. Przedstawiam wam pracę, rzeźbę Stanisława Szukalskiego, Stacha z Warty. Tego człowieka, który stworzył Top Orła. Zrobił, wyrzeźbił, stworzył rzeźbę Bolesława Śmiałego. Co widzimy? Widzimy króla, który prawą stopą depcze mitrę biskupa Stanisława. Mitrę uzbrojoną w ostre zęby. W ręce za głową trzyma miecz, który wzniósł przeciw klerowi, według Szukalskiego, zgubę narodu i sławiańskiego ducha. Broń podtrzymują małe postaci reprezentujące Polaków, między innymi kapłanka z miodem, góral, Sybirak czy legionista epoki napoleońskiej. W wizji Szukalskiego elementy sztuki prekolumbijskiej splatają się z wierzeniami sławiańskimi. Prawą nogę Bolesława Śmiałego oplatają boskie węże, a krąg nakreślony wokół lewej stopy to symbol ochrony przez Matkę Ziemię. Królewski miecz zamiast ostrza ma płomienie. Ogień i węże to atrybuty bogów pogańskich otaczanych kultem przez Słowian przed przyjęciem chrześcijaństwa. Tę rzeźbę możemy zobaczyć w Bytomiu, w muzeum. Warto. Robi niesamowite wrażenie. Bolesław II Śmiały, zwany Szczodrym. Piast. Oto jego odpowiedź dla biskupa Stanisława. Cytuję. Co mnie twój kościół, twój papież? Milcz, biskupie. Dosyć tej mowy zuchwałej. Ja z Rzymu odbierać nie chcę i słuchać rozkazów. Ja mam innego pana ponad sobą, który nie siedzi na rzymskiej stolicy i przed nim tylko będę odpowiadał.
Taka odpowiedź na słowa biskupa Stanisława, który wzywał króla do podporządkowania się zwierzchności papieskiej. Przypomnę wam, XI wiek. Dobre słowa. Dobre.
Niezależna Polska TV.
www.nptv.pl.